Cześć, witam Was. W tym nagraniu chciałbym wyjaśnić pojęcie hossy oraz bessy. E, pojęcia, które używam często w filmach dotyczących kryptowalut, a o których e, duża część z Was nie słyszała, więc myślę, że to jest wideo dla nowych osób, dla osób, które dopiero zaczynają e, swoją przygodę z kryptowalutami, z rynkiem e, kryptowalut, z giełdą, na której, e, na której możemy kupować kryptowaluta, więc zapraszam Was do oglądania. W tym celu przejdziemy teraz na ekran mojego komputera. Ok, w tym celu przygotowałem dla Was trzy slajdy. Hossa versus Bessa, czym różnią się od siebie, co oznaczają te pojęcia. Przedstawię w sposób fachowy pojęcie hossy oraz bessy, a następnie postaram się to przełożyć na prostszy język, tak żeby każdy z Was mógł to zrozumieć. Zacznijmy od pojęcia hossa. Hossa jest terminem najczęściej używanym w kontekście giełdy, gdzie jest też nazywana rynkiem byka. Często możecie zobaczyć obrazek z bykiem. Oznacza ona długotrwały okres wzrostu cen papierów wartościowych lub towarów notowanych na danej giełdzie, na przykład giełdzie kryptowalut. Bessa, Bessa jest odwrotnością hossy, to długotrwała dominacja podaży, a tym samym długoterminowy spadek kursu giełdowego papierów wartościowych lub towarów. Bessę nazywa się też rynkiem niedźwiedzia i często widnieje właśnie taki obrazek jakby walczącego, dominującego byka nad e, słabszym niedźwiedziem. E, żeby przełożyć to na język zrozumiały dla każdego, hossa. Jeżeli ja mówię hossa, to mam na myśli okres, w którym większość osób decyduje się zakupić dany towar, daną kryptowalutę, jeżeli mówimy o rynku kryptowalut. Bessa natomiast to jest okres, w którym długotrwały okres, tak? Zarówno hossy, jak i bessy, jest to długotrwały okres, w którym większość osób decyduje się sprzedawać kryptowalutę, która nie ma ochoty ich kupować, czyli tak naprawdę dominuje podaż, czyli ilość danej kryptowaluty nad osobami, które chcą je zakupić, czyli jest więcej, można powiedzieć, towaru niż zainteresowanych osób tym towarem w przypadku bessy, tak najprościej można to wyjaśnić. W przypadku natomiast hossy jest to długotrwały wzrost, tak, długotrwałe zapotrzebowanie, chęć zakupu danego towaru, w tym przypadku dajmy na to bitcoina, Ethereum, tak. Więcej osób chce go kupić niż jest go obecnie na rynku, wówczas cena automatycznie idzie do góry. Ceny kryptowalut podczas hossy zachowują się tak, że możemy liczyć na setki, a nawet tysiące wzrost, procent wzrostu danych tokenów czy też kryptowaluty. W dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy ja, można powiedzieć, tak na poważnie zacząłem się interesować tym rynkiem, akurat trafiłem na moment hossy. Wszystkie kryptowaluty rosły na wartości, wszystkie kryptowaluty praktycznie czymkolwiek człowiek by się nie zainteresował na CoinMarketCap, czyli na takim wykazie wszystkich kryptowalut, one dały zarobić, tak? Setki, tysiące procent. Obecnie znajdujemy się, można powiedzieć, w takim okresie stagnacji, konsolidacji, nie wiem, czy to jest odpowiednie słowo, ale jest to moment, w którym rynek, można powiedzieć, Nie jest dynamiczny ani w jedną stronę, ani w gó-, w drugą, tak? Oczywiście są wzrosty, są spadki danych cen kryptowalut. To nie jest tak, że przykładowo Bitcoin cały czas kosztuje dziesięć tysięcy dolarów i się nie waha dół, góra. On się waha, on może kosztować trzynaście tysięcy, on może spaść do ośmiu tysięcy i możemy mieć takie wzrosty oraz spadki, ale nie możemy to nazwać ani hossą, ani bessą, e, ponieważ musimy mieć świadomość tego, że hossa jest to długotrwały termin, tak samo jak i bessa długotrwały, e, termin. W jednym przypadku wzrostów, w drugim przypadku spadków, czyli początek roku, e, dwa tysiące osiemnastego z kolei, e, to był czas bessy, to był czas niedźwiedzia, to był czas, kiedy wszystkie kryptowaluty, większość kryptowalut strasznie spadła na wartości. Przykładowo Bitcoin z dwudziestu tysięcy spadł na bodajże, jeżeli dobrze teraz pamiętam, trzy i pół tysiąca dolarów, czyli ogromny spadek, tak? Ale z drugiej strony patrząc na to w dwa tysiące siedemnastym roku, tak? E, czyli hossa, mm, czas, kiedy byk panował na rynku, wówczas Bitcoin wzrósł około tysiąc sto dolarów do dwudziestu tysięcy, czyli wzrost podczas hossy był dużo większy niż spadek podczas bessy. To nie jest oczywiście reguła, że zawsze tak jest, że hossa, e, zawsze będzie daje nam większy zysk niż następująca po niej bessa, tak? Jak wyczuć taki moment, kiedy jest hossa, kiedy bessa? To zależy od optymizmu na rynku, optymizmu, który się pojawia na ry-, na rynku, tak, danej giełdy. Jeżeli jest duży optymizm, jeżeli dużo osób przybywa na giełdę, jeżeli dużo osób interesuje się danym towarem i chce go kupić i ten okres trwa bardzo długo, wówczas mamy, mm, mamy do czynienia z hossą. Ja staram się teraz to mówić jak najprostszym językiem. Wiem, że wciąż używam prawdopodobnie za trudnych słów dla niektórych, ale no, wybaczcie mi, jeżeli jest tak, ale staram się jak najprościej ten, te dwa terminy, e, wytłumaczyć, więc pamiętajcie w przyszłości, jeżeli mówię o hossie, mówię o czymś, co jeżeli nadejdzie, będzie charakteryzowało się tym, że dane kryptowaluty będą dynamicznie rosły w bardzo długim okresie, tak? Będą rosły, rosły, rosły. Oczywiście będą też mogły notować małe spadki, korekty tak zwane, e, na rynku, ale w dłuższym okresie będą to cały czas wzrosty danych kryptowalut, tak? Do danego towaru, jeżeli mówimy o innej giełdzie. Jeżeli chodzi o niedźwiedzia, o bessę, no to w dłuższym okresie będą spadki i możecie sobie to fajnie przeanalizować. Wchodząc na CoinMarketCap można sobie, e, włączyć przykładowo wykres Bitcoina, tak? I zobaczyć, jak zachowywał się w roku dwa tysiące siedemnastym. I zobaczycie, że cały czas ten wykres, y, z małymi ślaczkami, tak? Góra, dół, góra, dół, ale szedł w kierunku wzrostów. Jeżeli natomiast popatrzymy na Bitcoina w roku dwa tysiące osiemnastym, to zobaczymy, że ten wykres cały czas szedł w dół, z większymi spadkami, troszkę odbijał do góry i dalej notował, e, spadki. Teraz, tak jak mówię, m, można nazwać ten okres, który obecnie mamy, końcówką, ja bym powiedział, bessy, początkiem może hossy, tak? Y, można tak powiedzieć. Niektórzy mówią, że to już jest hossa.
że teraz tylko i wyłącznie same wzrosty przed nami. Ja nie jestem w stanie zdefiniować, w którym miejscu jesteśmy teraz. Tak naprawdę nikt w stu procentach nie może tego powiedzieć, bo to wszystko zależy od właśnie zachowania ludzi na tym rynku, tak? Jak dużo, duży będzie optymizm, jak dużo osób będzie chciało go zakupić, czyli im więcej będzie osób, tym lepiej dla nas. Dlatego ja właśnie nagrywam takie filmy, dlatego ja staram się edukować ludzi, żeby jak najwięcej osób zainteresowało się kryptowalutami, żeby jak najwięcej osób e, usłyszało o Bitcoinie, o Ethereum, o innych kryptowalutach, usłyszało o możliwościach tego, że możemy je pomnażać. Także myślę, że dziesięć minut to jest wystarczająco jak na początek. Regułka, czysta regułka, zarówno Hossa, jak i Bessa. Możecie sobie do niej zawsze wrócić, do tego nagrania. Starałem się też w sposób zrozumiały to wytłumaczyć. Mam nadzieję, że ten filmik dał Wam wartość, pomoże Wam rozróżnić te dwa pojęcia, pomoże Wam zrozumieć, co tak naprawdę te pojęcia ze sobą niosą, ze sobą niosą. Jeżeli film był pomocny, zostaw łapkę w górę, subskrybuj również mój kanał, aby takiego filmu w przyszłości nie opuścić. Trzymajcie się, hej!